It looks like you lost another one.
To jest O'cock, a nie O'block. To jest O'cock, a nie O'block. Chinatown obok, niczym hot dog. Chinatown obok, niczym hot dog. To jest O'cock, a nie O'block. To jest O'cock, a nie O'block. Chinatown obok, niczym hot dog. Chinatown obok, niczym hot dog. Ej, wkładam fiuta niczym chief keef pistoleta. Ona wyciąga dupę, a ja wkładam napleta. Mordo to hamburski styl, tak jak krokodyl. Odrodzony jak Feniks, jak Givenchy. Od tego gówna dostaniesz gorączki. Tysiąc sławnych osób, tak jak Powązki. My niczym białe gołąbki niesiemy do was oliwne gałązki. Ej, siedem osiem.
Gang. Maciura. Wirtual.
Ale chowaj te cylindrochy! Nie, proszę nie w dupę!
It looks like you lost another one.
Ej, to nie żaden shot, tylko cumshot. All eyes on me, kiedy wchodzę na O'cock. Ciągle cele, palec mnie znów swędzi. Będzie dym, jak elektrownia Będzin. Wołają moi wrogowie, będziecie mnie szanować jak Indianie świętą krowę. Mm, trzy stówy za głowę, trzy, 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 trzy stówy za głowę. Bronię się jak mur berliński i mam dick długi jak ruler. Wjechałem jej artylerią, teraz mówi mi Mein Führer. Oferują znów mi linej, back to school na moją budę. Uczę ludzi my historii, gdzie wjechali w jedną dziurę. Mowa tu o rudej suce, chociaż też była czerwona. Miała większy body count niż opista King Wona. Napierdalam suki tak, myślą, że napierdalam w dzwona. O, klatka cała czerwona.
Mój kutas jest gesprochen, ja se walę dziś gruchę, spuszczę się poduchę i będzie git.
Ej, ale ta nuta jest dobra.
It looks like you lost another one.
Maciura mordo na O'Cocku to jak Chief Keef na O'Blocku. Strzelaniny spermą po zmroku. Maciuro mordo raper roku, bo ja jestem O'Cock gangsta, niczym w kurwa Fredo Santana. Bo ma mordo dolce jak Gabbana. Łapie to za szyjkę niczym butle martini. Czas zapierdala szybko jak Lamborghini. Wjebałem się w Europę jak Mussolini. Ona jak Afrodyta grecka bogini. Zapraszam cię mordo na O'cock, będziesz kurwa drugim Edzio. Każdy kto tu jest hetero, na koniec to będzie pedzio. Ej, ej, ej. Siury wasze są maleńkie niczym ziarenka maku. Ara bez charyzmy, bez flow i bez smaku. Ja gotuję smakowicie, jakbym był tu szefem kuchni. Każdy z was jest taki sam, jesteście po prostu nudni.
It looks like you lost another one.